Zaczynamy nagrywanie. SiroWirdo przeciwko Bodziu. Gra, która się skończyła wygraną mm, czarnego o trzy i pół punkta. Znowu gra dość bliska. Zobaczmy, co tu się wydarzyło. Ok, wszystko fajnie, wszystko fajnie. Mhm. Ok, ciekawe. Mm, ok. Aha, i tutaj od razu inwazja. Hmm, może trochę za wcześnie. Jest jeszcze jeden róg do dogrania. Ja bym dograł. Mhm. Czarny się wydłuża. Białemu wypadałoby wyskoczyć i wtedy ja bym zagrał Sansana. Jakby ten róg jest dość duży w lewym dolnym mm, no, rogu. Aha, tutaj kolejny wyskok. Tak zawodnicy grają trochę po japońsku. Mm, tak dość pasywnie na dzisiejsze standardy. Aha, i tutaj w S jedenaście biały aż W zaczyna Josę. Mhm. No, okej, czarny odpowiada. Wydaje się, że to jest małe. Nawet jeżeli tutaj zostanie to przecięte, to trudno. Mm, jakby na ten etap gry możemy sobie na to pozwolić i tak jakby brać te ruchy większe. Może właśnie, tak jak pokazuje nam biały, jak już dostał dobre wymiany, to on wyskoczył, ale wydaje się, że my moglibyśmy wyskoczyć jako, jako pierwsi. Te kamienie na zewnątrz, te kamienie do centrum są zawsze bardzo dużo warte. Te kamienie na bandzie są dużo war- warte, ale w trochę innej fazie gry. No bo wiadomo, generalnie teraz na początku gry musimy zawsze ważyć siłę i ważyć mhm, S osiem. Aha. Yy, musimy ważyć siłę i musimy ważyć mm, teren. Problem, problem S, S dziewięć czarnego, jeżeli my byśmy, jeżeli czarny zagrałby S dziewięć, to my byśmy byli już zadowoleni z tego, bo mm, załóżmy, hmm, no wymiana, wymiana R osiem na S dziewięć jest dobrą wymianą. Nawet jeżeli, jeżeli my zagralibyśmy tutaj shoulder hita i czarny by powiedział, no to ja wezmę ten teren, to my byśmy mu dali ten teren. Więc jeżeli czarny by zagrał jeszcze tutaj i my byśmy mu dawali ten teren po tej pierwszej linii, to jeszcze lepiej. Więc, mm, więc tutaj na, warto wiedzieć to, że właśnie ta, ten S dziewięć to jest taka strategia specjalna. To nie jest strategia, mm, którą należy grać zawsze, bo mm, raczej gra się to wtedy, gdy chcemy kamienie mm, tak w taki dość awaryjny sposób połączyć. Mhm.
O, ale dobre pytanie, dobre pytanie. Mhm. Czarny zagrał w tego Sansana, więc y, fajnie. I biały mm, dogrywa, dogrywa. Może być problem. Może być problem z tego względu, że kolejnym ruchem naszego przeciwnika może być po prostu mm, limitowanie tej ściany. I ta ściana wygląda trochę, no tak, pod ostrzałem jednak. Trzeba by było do niej dostawić jeszcze jakiegoś tam kamyczka. Może tu, może tutaj, tak bardziej aktywnie. Mm, kusi, kusi coś zacząć się lać, ale nie jestem pewien. No może tutaj, no ciężko powiedziałbym, że to jest dość gruby orzech do zgryzienia dla, dla białego teraz, żeby znaleźć jakiś ciekawy ruch. Może faktycznie trzeba by było zagrać w N, N osiem. Może jakiś, jakiś taki kontaktowy. Nie jestem pewien. Aha, czarny zagrywa na linii trzeciej. Też jest to możliwe. Mhm, tak. O szesnaście na pewno mm, ciekawy pomysł. Jest to dość duże. Mm, tylko to, co ja bym się bał, to to, że ten, ten nasz kształt stanie się pod ostrzałem. I dlatego na początku gry nie powinniśmy robić takich inwazji w R dziewięć, bo ten, ta grupa, która nie ma bazy, ona będzie taka... Yy, czarny będzie mógł zdecydować, jak yy, ją zaatakować i może nas wziąć tutaj w ogień krzyżowy. Jeżeli my się połączymy, no to mm, może tutaj być, yy, może być duży problem. Mm. Aha. Biały atakuje naszego y, czarnego. Mhm. I czarny się łączy. Można się połączyć w trochę bardziej aktywny sposób. Wydaje się, że te kamienie w Q szesnaście, one już straciły swoją war- wartość. One straciły już swoją ważność. Mm, dlatego ja bym... E, wydaje mi się, że mm, no, grał jakoś bardziej e, aktywnie do centrum. Wydaje się, że tutaj trochę jest to bolesne, że czarny nie ma tego ocznego kształtu i tak jakby biały dostał ten pierwszy ruch, który go zaczyna otaczać, więc to może być problematyczne. Tutaj ten kształt czarnego jest na pewno no, dość mocno mm, Mhm. Tak, tak, czarny nie odpowie, dokładnie. Czarny przeciął. Ciekawy, ciekawy pomysł. Wydaje się, że takim standardowym cięciem jest takie cięcie. Jeżeli biały by zagrał tutaj, to my, mm, to my dalej możemy go przeciąć. Nie ma problemu. Więc y, wydaje się, że to cięcie tutaj no jest, ale jest trochę lepsze dla, mm, dla białego, bo biały jest trochę lżejszy na zewnątrz, to jest tylko jeden kamień, który jest na zewnątrz i ten róg jest trochę większy i trochę silniejszy, więc biały powinien się cieszyć z bycia przyciętym w ten sposób i kontynuuje atak. Dokładnie. Ja to, co moja intuicja podpowiadała, to żeby dostawić jeszcze jeden kamień tutaj i próbować zaatakować tą, tego tutaj patyczka białego. Wydaje się, że tutaj jakby w, w, przed obliczem takiej kontynuacji zagrania czarnego biały musiałby nam odpowiedzieć i mm, my byśmy dostali właśnie do, dobrą wymianę tego kamyczka na zewnątrz. Teraz my wzięliśmy, powiedzmy, jakieś tam punkty, jakieś tam wpływy mm, i biały dostaje jako pierwszy ten ruch w centrum. Więc mm, na pewno tak jakby mm, czarny wsiadł do nie tego pociągu, co trzeba. Mhm. Ten kap wydaje mi się ciekawy, chociaż ja bym skłaniał się bardziej do zagrania takiego bardziej no, ortodoksyjnego, albo może nawet tutaj, może takiego już bardzo agresywnego. To, co mi się tutaj w tym kształcie nie podoba, to właśnie nie do końca jasne jest dla mnie, co tutaj dalej kontynuować i jak dalej y, utrzymywać tą presję, kiedy czarny zaczyna się y, tak jakby odpychać od tej grupy, która tutaj jest słaba. Musielibyśmy ją może jakoś wzmocnić. No jeżeli ta grupa by była mocna, jeżeli ta grupa by była mocna, o tak, no to, no to jak najbardziej to byśmy mogli mm, tą grupę czarną tutaj spychać na to damę, a my byśmy dostawali kamyczki na zewnątrz, które patrzyłyby się na tą ściankę tutaj i ją mm, redukowały. Przy czym w tym momencie my będziemy musieli o, my będziemy musieli mm, tutaj y, jakby dostawić kamień do tej, do tego patyka, żeby go wzmocnić, więc to może być problem i ten L dwanaście zacznie, zacznie się czuć bardzo samotny. Teraz czarny może go próbować tak no, zaatakować, więc może być... A, to nawet jest... Ja, na, ja kliknąłem ten ruch. To ciekawe, że zgadłem, co zagra czarny. Mhm. I biały tutaj odcina kam-, kamienia. Aha, tutaj to trochę problematyczne właśnie. To, co gra czarny, jest bardzo odważne. Wydaje się, że, że nawet wzięcie tego nie, nie byłoby aż tak dużym błędem. Z, z jakiego powodu? No, z takiego powodu, że my mamy teraz sentę i my możemy zagrać jakiś duży ruch. Hmm, że możemy zagrać tutaj i patrzeć się, jak można dalej nękać ten kształt. Hmm, to, co biały może zyskać tutaj w okolicy właśnie tej swojej ściany, przez to, że ma ten taki badyl, no to nie, niespecjalnie tutaj te prospekta są y, duże. Mhm, ale to, co zagrywa czarny, o, to jest y, bardzo ciekawe, przy czym no, wydaje się, że od razu należy tutaj ciąć. Mm, dziwne, ten kamień, który y, czarny tutaj próbuje uratować, nie jest aż taki ważny. Tutaj najważniejsze jest cięcie właśnie w D osiem. Więc o ile tutaj nie ma jakiejś specjalnej strategii, to wydaje się, że to mm, traci punkty mm, naszemu y, tutaj zawodnikowi. W tym momencie ten ruch jest bezwzględnie sente, więc należy go wypłacić i następnie wycho- wychodzić do, do centrum. Jeżeli my zrobimy to mm, w innej kolejności, to ten ruch już może sente nie być. Mm, okej. Wydaje się, że y, czarny jest naprawdę w tarapatach. Tutaj kolejna przecięta kejma. Mm, to y, zły znak. Pierwszym złym znakiem było właśnie przecięcie kejmy w tym miejscu. Mm, ale czarny nie wykorzystał i to biały mm, tutaj y, no, zyskuje. Zobaczmy, co dalej się będzie działo. Nie jestem pewny, czy to jest poprawny ruch, ale może, może w tej sytuacji tak. Ważny, aha, tak, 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 tutaj jest ko. Mhm. Czy jeżeli byśmy zagrali inaczej, to by nie było tego ko?
Nie, wydaje się, że to ko jest yy, no, konieczne. Tak, tutaj. Yy. Przy czym no, to, co trzeba wspomnieć, to to, że wtedy ta wymiana jest niepotrzebna białemu. Yy, może to ko wygrać w trochę no, takim mocniejszym albo w taki, w taki sposób, że jest bardziej wolny. Mhm. W sensie, że jest bardziej uwolniony od trosk. Mhm. Tutaj są jakieś groźby. Aha, biały zabija i czarny, mm, i czarny też zabija. Wydaje się, że na tym z kolei zyskał mm, czarny. Na pewno my nie chcemy oddawać tego rogu. Mm, I ym, chcemy grać to ko. My możemy, mamy groźby na przykład tutaj. Mamy ich dość dużo. Nie musimy martwić się o naszą grupę. Jeżeli czarny zbije to ko, to to nie jest duża wygrana y, dla mm, czarnego, a my tutaj znowu przecinamy tą kejmę i robimy damę z jego centrum, więc mm, tutaj jest jakiś sukces. Na pewno problemem jest to, że my dalej mamy ten patyk. Mhm. Nie, nie, róg jest na pewno yy, ogromny. Mhm. Aha, i tutaj jest to wejście w teren. Aha, aha, okej. Okej, tutaj. Tu się wydaje, że należałoby to przeciąć. Hmm. Wydaje mi się, że czarny na pewno już żyje, bo czarny żyje po prostu w, zagrywając w E jeden. A to cięcie, no nie wiem, czy to byłoby, jest przyjemne cięcie dla białego, zwłaszcza że czarny może wziąć białego tutaj w atak krzyżowy między tymi y, grupami dwoma, a P dziewięć jest na pewno dużo większe niż ten, y, niż róg, więc na przykład y, czarny mógłby zacząć może jakoś. Tutaj jeszcze jest pytanie, co z tym cięciem, to na pewno ciekawe, mm, ale hmm, no może trzeba teraz dożyć i biały musi tutaj dogrywać. Ciężko powiedzieć, co tutaj jest. W każdym razie ja trochę bałbym się grać y, Tohanę. Tohanę mm, dużo nam nie zyskuje, a na pewno dużo więcej trosk nam y, daje. Co tu się dalej dzieje? Aha, tutaj Czarny, czarny przeżył w taki ciekawy sposób. Mhm. I biały teraz tnie. Przy czym to, co trzeba powiedzieć, to że teraz, przez to, że to ko zostało złapane i te kamienie w c-, w, na rogu nie żyją, to te kamienie są bardzo małe, więc mm, to nie są kamienie tnące. Czarny powinien je po prostu oddać i zagrać jakiś duży ruch na planszy, skupić się może właśnie na ataku na, y, ten patyk, o którym ciągle mówię. Ok? Czarny mówi nie oddam, przy czym to jest na pewno błąd. Mm, biały powinien teraz zrobić jeszcze jedną wydłużkę i, e, czarny musi się łączyć. Biały m-, może go odciąć i jest to, mm, duży problem. Może można jakoś, mm, próbować udawać, że my będziemy atakować tą grupę właśnie po prawej, mm, ale wydaje się, że mm, nasz przeciwnik na to nabrać się nie może. Mhm, okej. Więc biały jednak, mm, oddał hmm, tą, te dwa kamienie, przy czym to wcale nie jest aż takie hmm, złe. Tak. Mhm. Tak, to bardzo ciekawe, że właśnie użycie tych kamieni jako straszak jest naprawdę ciekawym pomysłem. Yy, to, co biały zyskuje, to na pewno sporo punktów i biały dostał możliwość dogrania do, y, P dziewięć jako pierwszy. To na pewno też jest sukces. Mhm. No, fajnie tutaj biały zagrał. Y, to te dwie wymiany na pewno, mm, za te dwie, y, ka-, za te dwa kamienie to na pewno duży sukces białego. Mhm. Biały, czarny się wydłuża i biały łączy cięcie. Ok? Można tak grać i czarny teraz próbuje zaatakować. No, jest to o tyle trudniejsze, bo biały już dostawił ten jeden kamień i ten kształt oczny jest dużo bardziej. Mhm. Zobaczmy, jak biały zacznie robić, mm, te swoje oczy. Aha, okej. Mhm. Bardzo ciekawe. Wydaje się, że czarny powinien teraz odstąpić od tego ataku, wziąć, mm, te punkty, y, na przykład jakoś w, w taki sposób, to by było dość bolesne. Mm, jeżeli biały się cofnie, no to teraz jest nam łatwiej, mm, się tutaj, e, wy-, wydobywać w M cztery. Więc, e, tutaj na pewno L N trzy to sukces białego. Czarny traci trochę punktów. Mhm. Tutaj, no cóż, no, y, Aha, i tu kolejna przecięta kejma. Mm, może nie aż tak bolesna jak te wszy- wszystkie poprzednie, ale nadal w miarę bolesna. Wydaje się, że tutaj później jest L, L siedem, jakieś ciątko, jakieś pip. Mhm, coś tutaj się otwiera, więc może być problematyczne. O, to mi się bardzo podoba. Taki aktywny, aktywny ruch. Yy, na przykład moglibyśmy pomyśleć, a może po prostu oczy w ten sposób, ale biały mówi nie, mm, ja mam tutaj lepszy plan i przez to, że właśnie tutaj zdobył tą siłę, to atakuje agresywniej. Może Q sześć było błędem, może lepiej było zagrać właśnie w R, S sześć bardziej spolegliwie, ale no tak mniej, mniej boleśnie w, dłuż, w takim dłuższym rozrachunku. Tak, czarny musi się łączyć, biały musi się łączyć. Tutaj jest to dość mocno problematyczne z tego względu, że tutaj jest takie bardzo takie, można by powiedzieć, chamskie wręcz cięcie i wydaje się, jakby gra mogła się szybko skończyć. Biały jest po prostu przecięty i martwy. No nie da się tutaj chyba nic wymyślić e, białymi. Po prostu biały mógł... No... Hmm. Ciężko, ciężko. Tak, wydaje się, że biały po prostu tutaj mógł zma- z- zemrzeć. Mhm. Tak, i tutaj kolejne, kolejne problemy mogą się pojawić. Mhm. Tak, tak, aha. No nie. Yy, tutaj znowu można było po prostu... Yy, a nie, nie można. <laughs> Teraz już za późno. Czarny sobie odebrał oddechy i nie można już yy, nic było zrobić, więc biały się bardzo komfortowo yy, połączył, yy, więc na pewno jeżeli S pięć nie zostało skarcone, to jest to lepszy ruch niż gdybyśmy musieli się po prostu cofać, więc biały na pewno zyskuje, no bo ruchem poprawnym byłoby po prostu zagranie yy, tutaj. Tak, więc było, mogło być ciężko, ale wyszło dużo lepiej niż yy, moglibyśmy się spodziewać. To, co tutaj wydaje się, że jest podwójnym sente dla obu graczy, to jest zagranie w T cztery. Mm. Tylko, no właśnie, czarny przez to, że zagrał tutaj tą wymianę nieciekawą, to mm, teraz yy, hmm, no nie wiem.
Okej. No nic, w każdym razie mm, coś, coś zamotałem się. W każdym razie mm, jest to sente dla obu, obu, obu graczy. Mhm, bardzo ważny ruch. Tutaj, ok, są jakieś tam wymiany. Mm, powiedzmy, one są już takie dość małe. To jest ciekawy ruch. Wydaje się, że nie jest on dość duży, ale jest na pewno sente, więc możemy go zagrać. Co się tutaj wydarzyło? Tutaj się wydarzyło to, że czarny zamiast powinien wypłacić to od razu. Powinien to od razu wypłacić i wtedy biały by nie miał takiej okazji. Mhm, to wisiało, biały wykorzystał bardzo ładnie. Teraz y, ma kolejny jeszcze ruch, y, no, ograniczając naszego czarnego y, do y, tylko dwóch punktów. Aha, biały ładnie wynalazł y, właśnie ten ruch w sentę i zagrał kolejny duży ruch. Już rozumiem, gdzie siła białego tutaj leży. Jest to, wydaje się, być wyczucie w Jose. Naprawdę ciekawe. Aha, tutaj mm, dziesięciopunktowy, no dwunastopunktowe y, Josef Gote. Mhm. Zobaczmy, co zaproponuje nam biały. Biały nam zaproponuje je, dwa punkty w sentę i mm, tutaj łączonko. Hmm, czy biały się po prostu boi czarnego? Aha, tak. Mm, wydaje się, że jeżeli to nie działa, albo jeżeli to działa, to, yy, to należy się tego bać. Przy czym, no, ja nie widzę, jak to działa za bardzo. Hmm. Nie wiem, mo-, może, mo-, nie mówię, że nie działa, jest to dość skomplikowane, ale wydaje mi się, że teraz pomimo wszystko największym ruchem byłoby pewnie zagranie gdzieś tutaj. Jeżeli czarny nam zagra i to w najgorszym wypadku po prostu mu parę punktów oddamy po wrzutce w T sześć. Aha, coś faktycznie zaczyna się kreować, przy czym my mamy tutaj dodatkowy oddech w R trzynaście, więc my będziemy mieli dodatkowy ruch, żeby się tam zabezpieczyć i potem, a najwyżej oddamy te dwa kamienie, no trudno. Mhm. Wydaje się, że B trzynaście było trochę większe, mm, bo czarny może tutaj zagrać i skosić dość yy, dużo punktów.
Aha, jeszcze to, co mnie zaskakuje, to to, że czarny dostał ten ruch. Czy my nie mogliśmy tego zagrać wcześniej? Hmm. No może i nie, no może i nie mogliśmy. Okej. Fajnie by było mieć N dwa wcześniej zagrane, więc to, co jeszcze mógłby, moglibyśmy się zastanowić, to to, czy biały nie zagrał tego za wcześnie. Moglibyśmy to wymienić i teraz czarny by nam odpowiedział. To na pewno by było, był jakiś zysk w, w sentę. Mhm. No dobrze, zobaczmy dalej. Gra jest naprawdę bliska. Mm. Okej. I skończyła się koniec końcem. Tu chyba już nie było żadnych fajerwerków. Skończyła się koniec końcem bliskim wynikiem. Wygrał y, Bodziu o trzy i pół punkta, czyli, czyli bardzo blisko. Mm, tak. To, co tutaj w tej grze się wydarzyło, to, mm, hmm, to ko było dość dużym sukcesem czarnego. Później czarny oddał tych punktów trochę i nie zaatakował jakoś mocno tego badyla po prawej stronie, co było dość problematyczne. Zrobił damę z swojego centrum, mhm, więc oddał, ten, oddał to prowadzenie. Biały zagrał naprawdę fajne dwa ruchy, yy, które dały mu bardzo dużo punktów, więc teraz wydaje się, jakby gra była mm, równa. Mhm. I I tak, i tutaj, okej, może to był błąd, może to był błąd, my byśmy chcieli mm, spróbować nie dogrywać tutaj tego kamienia, my na pewno byśmy woleli rozszerzyć się tutaj na tej bandzie, prawda? No, y, właśnie. O, może, może tutaj był duży, duży problem. Mhm, okej. No nic.